Wszystkich tu zebranych serdecznie witamy, zgodnie z obyczajem wicie wieńca mamy. Zagraj nam kapelo, jak obyczaj każe, bo dziś wielkie święto mają gospodarze. Wieniec mamy piękny, własnoręcznie wity, bo go tu kupiły chłopickie kobiety. Bezdomne kobiety razem się zebrały i wieniec kupiły z tego, co tam miały. Naszym gospodyniom, co na wieniec biły, daj im Boże zdrowia, żeby sto lat żyły, żeby sto lat żyły i się nie starzały i ten piękny zwyczaj wciąż podtrzymywały. Młodzież się nie uczy, takim jest wygodnie i wszyscy stwierdzają, że to staromodnie. Lecz gdy was zabraknie, co będzie z wieńcami? Tradycja zaniknie razem z chłopicami. Więc trzeba ich uczyć, to jest raz do roku, by chustki splatały, a nie stały z boku. Dzięki waszym rękom, które spracowane, święto wicia wieńca jest niezapomniane. Witamy serdecznie władze naszej gminy, cieszymy się bardzo, że was tu widzimy. Teraz trochę dla was kilka zwrotek będzie, jak dobrze się żyje w chłopickim urzędzie. To nasz wójt pan Andrzej to człowiek morowy, zawsze do pomocy chętny i gotowy. A my swoje dzięki wójtowi składamy, no bo dobrą drogę przez Chłopice mamy. Droga u nas nowa, prosta jak stolnica, nawet pozazdrościł nam Robert Kubica. Teraz wieczorami ładna popisówka, młodziaki szarżują, a rodzic gotówka.
Halo, halo.
Wszyscy narzekają na ceny paliwa, ale jak popatrzę, to droga ruchliwa.
Widzę.
Cztery auta w domu, pomógł im Obajtek, nawet do kościoła każdy swoim autem.
Dobra, zaraz będę chował.
Pani skarbnik Wciąż zapracowana, na chwilę pieniędzy szuka już od rana. Gdy już późny wieczór robi się szarówka, ona jeszcze siedzi, bo znajdzie się stówka. Tak to trwa już lata, czy lato, czy zima, jak to mawiał klasyk, a pieniędzy nie ma. Tak to jest w urzędach, zawsze jest inflacja, a później się dziwią, że rośnie inflacja. A że rok wyborczy chyba wie to każdy, pieniądze się w gminie nagle odnalazły. Szkoda, że wyborów nie ma przez rok cały, to pieniądze z nieba nawet by spadały. A pani sekretarz, każdy jej się kłania, dla niej większość chłopów chodzi na zebrania. Wójt dobrze pomyślał, dał jej stanowisko, jak ją wyśle pieszo, to załatwi wszystko. Teraz coś o radnych ciężar wnioski niosą, a na głosowaniach ręki nie podniosą. Ręki jak to ręki, gęby nie otworzył, chyba dla pieniędzy na to sesje chodzą. Nasi radni gminy sesji wyczekują, kto więcej zapłaci, to za tym głosują. A radni sołeccy chętnie pomagają, sołtyska ich woła, zaraz się zjawiają.
Tak jest, brawo, brawo. To prawda.
Bo radni sołeccy to są ludzie prości, jedni do roboty, drudzy bawić gości. Ale jak to w życiu bywa też czasami, że jeden pracuje, a drugi się bawi. Takich mamy radnych, ludzie ich wybrali po to, żeby we wsi wszystko ustalali. Później narzekają, że nic się nie dzieje, a najwięcej krzyczy, co o niczym nie wie. O sołtysce ani zaśpiewać wypada, ma pomysłów wiele, lecz kasa nie włada. Sołtys naszej wioski dobrze się sprawuje, festyny dożynki nam organizuje. Na rowerku jeździ, z wszystkimi się wita, wszystkim nam pomoże, złota z niej kobita. Bo sołtyska słowo Wszystko nam naprawi i słowem pocieszy, nalewkę postawi. Wszystkich ściąga w koło, do roboty goni, gdy trawa urośnie, już do gminy dzwoni. Nasza pani Ania entuzjazmem pała, sama nie posiedzi, innym by nie dała. Dziękujemy pięknie za to, co zrobiłaś, chociaż czasem czarkę goryczy wypiłaś. Ale na sołtysa każdy startować, najwięcej ten mówi, co się wolał schować. Odnowiony stadion, tak jak narodowy, ale wał jest hitem, prawie jak drogowy. Nowa szatnia stoi, zawsze upragniona, teraz już wirażu nikt już nie pokona. Chłopaki z wirażu wciąż treningi mają, nawet większość meczów w lidze wygrywają. Potem robią grilla, zwycięstwo świętują i tak cały sezon grają i trenują. Nieraz w naszej wiosce były już narady, że chłopcy z wirażu już nie dają rady. Sportowcy się szybko o tym dowiedzieli, goli nastrzelali, odwdzięczyć się chcieli. Nasza straż pożarna, nie wiem czy już wiecie, to fajne chłopaki są na całym świecie. Lecz musimy przyznać, że nikt się nie kłapie, żeby młody człowiek chciał zostać strażakiem. Remiza już nowa, Florian przy niej stoi, nie ten dzielny strażak, który się nie boi. Nawet jak się boi, przyjmuje wyzwanie, bo jego domeną to jest pomaganie. Czysto, co nas niepokoi, nasz listonosz Grzegorz, co się piesków boi. Zawsze mu załatwił, że na każdych bramach wyborów nie było, skrzynka wmontowana. A nasz pan listonosz z listem do nas śpieszy, choć listów jest mało, bo są es em esy. Oprócz psów to lubią takiego Człowieka, ale w szczególności kto na rentę czeka. Atrakcji w Chłopicach nigdy nie brakuje, bo pani Iwona wszystko przygotuje. Konkursy, warsztaty, w nocy nie ma spania, bo myśli jak wszystkich zmuszy do czytania. Nasz ksiądz Jacek ręce załamuje, nie może spać w nocy, wszystko nasłuchuje. W niedzielę w kościele szybko mszę odprawi i na ogłoszeniach czasami rozbawi. Na różne festyny chodzi od niechcenia, ale później dużo ma do powiedzenia. Nawet gdy go nie ma, ktoś plotką pośpiesza, ptasiera ciała jak ucho prezesa. O księdzu wikarym trudno coś zaśpiewać, co dopiero trzeba się pożegnać. Może psów się boi, może i proboszcz, ale droga kapłańska nigdy nie jest prosta. Nasza pani doktor ma lecznicze ręce, wystarczy raz bada, nie chorujesz więcej. Napisze recepty, da ci skierowanie, a co cię bolało, boleć się przestanie. Pójdziesz do apteki, wykupisz lekarstwa, zapłacisz fortunę, a tabletek garstka. Jedna jest na wieczór, a druga na rano. Tabletki skończone, boli cię tak samo. Od rana nad stawem wędki zarzucone, pięć minut posiedzisz, dwie ryby złowione. Jak wykupisz karnet, to pokażesz wszystkim, więcej ryb tak złowisz niż w Morzu Bałtyckim. Na koniec przyśpiewek będzie o chłopakach, bo zamiast zagadać wysyłają snapa. Zamiast wziąć do tańca, która z nas wieczorek, kiedy iść do domu, patrzą na zegarek. Telefon przed nosem, na uszach słuchawki, gdy Wziąć na kramę i kupić zabawki. A tutaj dziewczyny oczka wam puszczamy, a tu jeden z drugim siedzi koło mamy. Dziękujemy wszystkim, że nas wysłuchano, bo co mamy śpiewać, tak nam napisano. Troszeczkę to prawdy, troszeczkę z humorem, jak ktoś się obrazi, prawda w oczy kole. Teraz zapraszamy do wspólnej zabawy, na tańce i śpiewy, wieczór mamy cały. Drodzy mili goście, proszę się nie gniewać, dzisiaj bicie wieńca, wszystko można śpiewać.